Hej, hej, wczoraj wieczorem odbył się stream deweloperów Dead by Daylight Devsi. Pokazali nam, co mają dla nas przygotowane na najbliższy rok. Dziś sobie to pokrótce omówimy najważniejsze rzeczy, abyście byli na bieżąco, no bo mimo wszystko nie każdy poświęcał ten czas, żeby siedzieć na, na tej transmisji i oglądać, co devsi mają nam do powiedzenia. Zaczynając od samej roadmapki, a w zasadzie trochę to omówić tak do końca, bo tą całą roadmapkę omawiałem w poprzednim filmie, więc tak, cztery, cztery nowe chaptery, dwa licencjonowane D L C i dwa surwy i devsi zapowiedzieli nam więcej streamów. Jeżeli chodzi o update'y, które nas czekają, jeżeli chodzi takie bardziej gameplayowe, no to update'y to tak, zmiana miejsc totemów genów oraz boty zostaną wprowadzone w momencie, kiedy inny surv się po prostu rozłączy w meczu. To jest też to, co mówiłem właśnie na poprzednim materiale. Jeżeli chodzi o P T B z nowym killerem, to ono wleci właśnie dwudziestego trzeciego we wtorek. To P T B będzie odpalone i w zasadzie tak to będzie wyglądało. Teraz wam gdzieś tam latają w zasadzie screenki, czy tam materiał właśnie z tego streama, jak sam będzie wyglądała sama mapa D L C. Klimacik jest jak najbardziej, jak najbardziej fajny, wszystko wam teraz to właśnie leci w tle. Jeżeli chodzi ogólnie o killera, to w tym momencie jego moc specjalna będzie troszkę podobna do Plagi. Mianowicie będzie on zostawiał kamery, które będą zarażać surwów i surwy mogą zarażać się od siebie nawzajem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało finalnie. Mimo wszystko to jest nowy killer, jest miksem takiego cyborga z po prostu biomechaniką, czy jakkolwiek by to nazwać. Więc w tym momencie to zapowiada się ciekawe. Zobaczymy, co z tego <laughs> wszystkiego wyjdzie, aczkolwiek śmieszna jest animacja noszenia mm, surwa na, na hak przez, przez tego killera. E, dobrze. E, system zgłoszeń, reportów. Teraz będziemy mogli sobie po prostu zobaczyć, e, jak to wygląda, w sensie postęp danego zgłoszenia, czy on jest rozpatrywany i tak dalej, i tak dalej. No taka mała, mała zmiana. Skinki społeczności, teraz w tle widzicie skin do Huntress, który dla mnie jest prześliczny, więc skinki zawsze, zawsze na, na propsie oraz kolejne skinki. A w tle teraz widzicie skiny dla Oniego, Legiona i Yui, stworzonego przez faceta, który pracował między innymi nad The Evil Within, więc wszystko fajne, fajne skinki też jak najbardziej. Dalsza część skinów, skin do Trappera, czyli jeden wielki miś. Ten skin jest tak piękny i tak memiczny, że sam nim będę grał. Pomimo tego, że nie tykam Trappera, <laughs> będę grał tylko i wyłącznie dlatego, żeby po prostu grać Trapperem używając tego skina. I tak, event rocznicowy.
Tak jak wam mówiłem, dwudziestego trzeciego wystartuje P T B oraz też dwudziestego trzeciego wystartuje event, a w zasadzie event przed eventem urodzinowym i potrwa on tydzień do trzydziestego maja. I oczywiście będziemy mieli zniżki na skiny przez ten tydzień oraz nagrody codzienne za logowanie. Jeżeli chodzi już o właściwy event rocznicowy, szóstego czerwiec, trzynastego czerwiec to jest jego właściwa data i tak samo jak w zeszłym roku mamy w zasadzie maski do odebrania. Oczywiście zniżki i też wszystkie inne bonusy za logowanie, podwójne punkty doświadczenia i event Community Choice, czyli ponownie będziemy mogli sobie wybrać po prostu event społecznościowy, społecznościowy, co tutaj będziemy, co tutaj będziemy chcieli, więc zapowiada się to dokładnie tak jak w zeszłym roku, mimo wszystko, mimo wszystko fajnie. I w zasadzie to by było w gruncie rzeczy tyle. Jeżeli chodzi o same maski, to będziemy mogli zdobyć ładując specjalne zaproszenie, ale to już jest sam event, w sensie to już jest mechanika wewnątrz gry i sobie to po prostu zobaczymy, jak to, jak to wszystko wyjdzie. Mimo wszystko fajnie, skinki dla mnie robią akurat fenomenalną robotę, bo mówię, ta hunterska jest piękna. Boty za zwykłych graczy też jest ciekawą opcją, ale najbardziej te licencjonowane D L C to jest mimo to, na, <laughs> to jest to właśnie, na co wszyscy czekamy. Więc tyle, dajcie znać w komentarzach, szybko omówione, dzięki za uwagę, do następnego, hej hej.